Witam na kanale PigeonPoland. Dzisiaj zrobię tutaj zielone smoothie dla gołębi na bazie maślanki. Maślaneczka naturalna. Lejemy sobie tej maślanki tak około po ściance, by trzeba było polać tutaj około pół, pół tego naszego pojemniczka, czyli w zasadzie około pół litra. No. Myślę, że jest około połóweczki. Także bazą jest maślanka. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. I maślanka dlatego, że to jest yy, źródło łatwo przyswajalnego białka, tłuszczu oraz wapnia. No i maślanka zawiera też lecytynę, która poprawia, poprawia pamięć. Jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Yy, zawiera też witaminę B. Yy, I ta witamina B właśnie yy, powoduje, wspomaga pracę nad prawidłową, prawidłowym funkcjonowaniem układu nerwowego. Także, także myślę, że jako baza tutaj będzie bardzo, bardzo dobrym, że tak powiem, produktem. No i zawiera też magnez, sód, potas i fosfor. Także ona będzie tutaj dosyć, dosyć dobrze nam wpływała. Mamy liście selera, czyli w sumie nać selera. One tutaj te liście sobie też lądują. No i są seler, nać selera, liście selera są bogate w błonnik, czyli dobrze wpływają na układ trawienny. Zawiera też potas, sód, tak jak już mówiłem, błonnik, kwas askorbinowy, żelazo, witaminę B sześć, magnez oraz wapń. Więc, więc ten seler tutaj będzie dobrze, dobrym dodatkiem. No i zawiera jakieś tam substancje, które, które działają neuroprotekcyjnie, antynowotworowo, przeciwzakrzepowo.
Więc, więc dlatego też to tutaj ląduje. Kolejne ziele to jest lubczyk, który też tutaj sobie ląduje. No i lubczyk z tego względu, że e, chroni organizm przed chorobami serca, działa oczyszczająco na organizm, e, pozytywnie wpływa na nerki, e, na skórę, wspiera przemianę materii. Mm, także on tutaj sobie ten. No i posiada dodatkowo witaminy z grupy B, witaminy z gru-, witaminę C. Także, także powinien sobie też wylądować. No i, i zawiera błonnik przede wszystkim. I, i, i z witamin jeszcze <clears throat> witaminę A, witaminę K, potas, żelazo, wapń. Więc go też sobie daję. Mam również miętę. Jeszcze póki jest, to trzeba korzystać z tego. Ona też sobie tutaj ląduje w naszym miksie. No i wiadomo, mięta działa na dolegliwości układu yy, przewodu pokarmowego, układu pokarmowego. Także ułatwia trawienie, przy jakichś niestrawnościach jest yy, wskazana, yy, eliminuje wzdęcia, poprawia perystaltykę jelit, więc, więc tutaj ona sobie też się znajduje w naszej mieszaneczce. I z takich makro <clears throat> elementów to zawiera sód, potas, żelazo, kwas askorbinowy, witaminę B sześć, magnez oraz wapń. Mam tutaj liść chrzanu, dwie sztuki, takie dosyć spore, to je sobie można tutaj poprzerywać, żeby upchać. Liść chrzanu yy, ma działanie antybiotyczne, bakteriobójcze i grzybobójcze, tak? Działa rozgrzewająco i odkażająco. Także go daję. Jest yy, wsparciem podczas przeziębień, przy problemach z układem trawiennych, więc, yy, więc tutaj będzie też dobrym dodatkiem. No i zawiera witaminy z grupy B, witaminę C, magnez, wapń oraz potas.
Mamy kolejne tutaj, kolejny składnik naszego zielonego miksu, awokado. Takie średniaczki były, więc takiego średniaczka można sobie spokojnie dać całego do naszego miksu. Takie dosyć już mocno dojrzałe to awokado, ale to nawet chyba lepiej. Łatwiej się będzie miksowało. No i jest, awokado jest źródłem witamin A, C, E, K. Witaminy z grupy B, zawiera witaminę B jeden, B dwa, zawiera kwas foliowy, kwas pantotenowy. No i zawiera również wapń, miedź, żelazo, mangan, potas i fosfor. Zawiera też kwasy tłuszczowe omega trzy i sześć. No i, i awokado posiada właściwości przeciwzapalne. Także myślę, że tutaj też będzie dobrze wpływał na gołąbki. Ale też usprawnia pracę wątroby i, i, i na jelita. Wspiera tam wchłanianie tych substancji wartości odżywczych. Więc awokado jak najbardziej. Trzy ząbki czosnku lądują. Wiadomo, czosnek yy, wspiera odporność, działa antyseptycznie, przeciwzapalnie, przeciwutleniająco, yy, przeciw yy, drobnoustrojom działa dobrze, yy, działa przeciwzakrzepowo, yy, wspiera, wspiera walkę organizmu w przeziębieniach, yy, ułatwia odkrztusia, odkrztuszanie, reguluje ciśnienie krwi, yy, zawiera wapń, fosfor, mangan, cynk, potas, selen, no i, i witaminę z grupy B, witaminy, witaminę C, A, D, no i związki siarkowe. I ostatnim składnikiem tutaj jest bazylia. Ja sobie ją troszeczkę już zgniotłem. Świeża bazylia, nie suszona dzisiaj. Także bazylia y, też korzystnie wpływa na układ pokarmowy i układ nerwowy. Mm. No i co? I zawiera y, sód, potas, y, kwas askorbinowy, żelazo, witaminę B sześć, magnez, wapń.
Także to tutaj sobie też właśnie dałem. Ja to idę teraz troszeczkę potraktować robotem i za chwilę przejdę tutaj do, do okazania, jak to sobie będzie wyglądało, ten nasz zielony miksik. Także za chwilę się widzimy z powrotem. Jeszcze tutaj sobie przypomniałem, że przecież miałem dać do środka natkę pietruszki, którą miałem przygotowaną w kuchni. Taki sobie, takie mm, około pół pęczka daję. Tą natkę upycham tutaj. I natkę z tego względu yy, też właśnie sobie zakupiłem, żeby gołąbkom dać. Yy, ma witaminy A, E, K, witaminy z grupy B, yy, minerały potas, sód, wapń, magnez, fosfor i działa korzystnie na odporność, na polepszenie wzroku oraz na florę bakteryjną żołądka, dlatego też ją tutaj właśnie miałem dać. Nasze smoothie już gotowe. Tak się prezentuje. Zielony kolor, taki bardziej pistacjowy. Tak wygląda. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o walory zapachowe, wybija nam się tutaj praktycznie na pierwszy plan bazylia. Gdzieś delikatną nutę czosnku. E, czuć, czuć chrzan. No i przebija się zapach maślanki. Także myślę, że, że gołąbki będą zadowolone. Mają smoothie przygotowane. Także na dzisiaj tyle ode mnie. Dzięki za uwagę. Eee, a nie, przepraszam. Jeszcze nie dzięki za uwagę. Co do konkursu, e, przebiliśmy barierę pięciuset subskrybentów. Hmm. Film poświęcony na temat konkursu będzie dzisiaj wieczorem. Hmm, także myślę, że go wrzucę około godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej. Jak ktoś tam, żeby każdy miał więcej czasu, żeby go obejrzeć. Omówię co i jak, co z czym. Także Także ode mnie na razie tyle. Dzięki za uwagę, PigeonPoland. A Mix jutro, e, jutro dostaną gołąbki sobie w ziarnie na prawdopodobnie porannym karmieniu. Także jeszcze raz dzięki za uwagę, PigeonPoland.